Prowadzisz firmę, masz wrażenie, że większość Twoich pieniędzy pożera ZUS? Spokojnie, dziś pokażę Ci top pięć legalnych sposobów, jak płacić jak najmniejszy ZUS w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Omówimy wszystko, od ulgi na start, przez preferencyjny ZUS, mały ZUS plus, aż po wakacje składkowe, porównanie działalności gospodarczej z umową o pracę. Zobacz, jak zoptymalizować swoje składki, nie ryzykując problemów z urzędami. Zostań ze mną do końca, bo ostatni punkt może realnie zaoszczędzić Ci tysiące złotych rocznie. Ulga na start. Jakie są warunki skorzystania z ulgi na start? Możesz skorzystać z ulgi na start, czyli przez sześć miesięcy kalendarzowych nie płacić składek na ubezpieczenie społeczne, jeśli podejmiesz działalność gospodarczą po raz pierwszy albo ponownie po co najmniej sześćdziesięciu miesiącach kalendarzowych od ostatniego zawieszenia lub zakończenia działalności gospodarczej. Nie będziesz wykonywać dla byłego pracodawcy tego, co robiłeś dla niego jako pracownik. Jak liczyć okres sześciu miesięcy? Z ulgi na start możesz skorzystać maksymalnie przez sześć miesięcy kalendarzowych od podjęcia działalności gospodarczej. Jeśli rozpoczniesz działalność pierwszego dnia miesiąca, to uwzględniasz ten miesiąc jako pierwszy z sześciu miesięcy korzystania z ulgi. Jeśli natomiast rozpoczniesz działalność w trakcie miesiąca, na przykład drugiego bądź dwudziestego czwartego, to okres ulgi liczysz od kolejnego miesiąca kalendarzowego, czyli otrzymujesz w gratisie jeden miesiąc. Pamiętaj, że nie przedłużysz ulgi na start, jeśli zawiesisz działalność w czasie korzystania z tej ulgi. Musisz mieć jednak świadomość, jakie są konsekwencje nieopłacania składek na ubezpieczenie społeczne. Jeśli w okresie korzystania z ulgi na start zachorujesz, będziesz opiekować się dzieckiem lub chorym członkiem rodziny, albo urodzi Ci się dziecko, nie otrzymasz zasiłku chorobowego, świadczenia rehabilitacyjnego, zasiłku macierzyńskiego, zasiłku opiekuńczego, czyli świadczeń, które przysługują z ubezpieczenia chorobowego. W okresie korzystania z ulgi na start nie będziesz mieć także prawa do świadczeń z tytułu niezdolności do pracy spowodowanej wypadkiem przy pracy lub chorobą zawodową, zasiłku chorobowego, świadczenia rehabilitacyjnego, które przysługują z ubezpieczenia wypadkowego. Istotne jest to, że możesz zrezygnować z korzystania z ulgi na start i zgłosić się do ubezpieczeń społecznych. Jednak kolejny raz będziesz mógł skorzystać z takiej ulgi dopiero po sześćdziesięciu miesiącach kalendarzowych od dnia zakończenia bądź zawieszenia działalności. Jeśli skorzystasz z ulgi na start, nie płacisz składek na swoje ubezpieczenie społeczne za siebie, ale musisz opłacać te składki za osobę współpracującą. Finansujesz je w całości z własnych środków. Reasumując, jaka oszczędność? W porównaniu z dużym ZUS jest to kwota jedenaście tysięcy sześćset złotych, bez składek chorobowych dziesięć tysięcy siedemset złotych, w porównaniu z preferencyjnym ZUS dwa tysiące siedemset złotych, bez składki chorobowej dwa tysiące pięćset złotych. Preferencyjny ZUS. Dla kogo preferencyjna podstawa? Gdy skorzystasz z ulgi na start przez sześć miesięcy lub wcześniej z niej zrezygnujesz, bądź rozpoczynasz prowadzenie działalności i nie korzystasz z ulgi na start, możesz opłacać składki na ubezpieczenia społeczne Od tak zwanej preferencyjnej podstawy wymiaru składek. Przez kolejne dwadzieścia cztery miesiące kalendarzowe będziesz opłacać składki od zadeklarowanej przez Ciebie kwoty, nie niższej jednak niż trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia. Masz prawo opłacać składki na ubezpieczenia społeczne od tak ustalonej podstawy, jeśli spełniasz łącznie następujące warunki. Nie prowadzisz lub w okresie ostatnich sześćdziesięciu miesięcy kalendarzowych przed dniem rozpoczęcia wykonywania działalności gospodarczej nie prowadziłeś innej pozarolniczej działalności. Nie wykonujesz działalności gospodarczej na rzecz byłego pracodawcy, dla którego przed rozpoczęciem działalności gospodarczej w bieżącym lub w poprzednim roku kalendarzowym wykonywałeś czynności, które wchodzą w zakres Twojej działalności gospodarczej. Zasadnicze jest to, że warunek, abyś nie wykonywał działalności dla byłego bądź obecnego pracodawcy, dotyczy nie tylko pierwszego dnia działalności, lecz całego dwudziestoczteromiesięcznego okresu. Oznacza to, że od dnia, w którym rozpoczniesz działalność na rzecz byłego pracodawcy, tracisz prawo do ustalania preferencyjnej podstawy. Dzieje się tak również wtedy, gdy moment ten nastąpi na przykład po kilku miesiącach od kiedy rozpoczniesz działalność. Ponownie prawo to zyskujesz od dnia, w którym przestaniesz wykonywać działalność na rzecz byłego pracodawcy. Kluczowe jest to, że najniższa podstawa wymiaru składek na ubezpieczenia społeczne to trzydzieści procent kwoty minimalnego wynagrodzenia. Kto opłaca składkę na Fundusz Pracy? Nie opłacasz za siebie składki na Fundusz Pracy z działalności gospodarczej, gdy podstawa wymiaru składek na obowiązkowe ubezpieczenie emerytalne i rentowe w przeliczeniu na okres miesiąca jest niższa od minimalnego wynagrodzenia. A jakie składki za osoby współpracujące? Składki za osoby współpracujące zawsze opłacasz od kwoty nie niższej od sześćdziesięciu procent prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego. Masz taki obowiązek także wtedy, gdy Ty, jako osoba prowadząca pozarolniczą działalność gospodarczą, opłacasz składki od kwoty nie niższej od trzydziestu procent minimalnego wynagrodzenia. Jaki wpływ na zawieszenie działalności na preferencyjne składki? Jeśli zawiesisz działalność, nie wydłuży to okresu dwudziestu czterech miesięcy preferencyjnej podstawy, ani po uldze na start, ani jeśli rozpocząłeś działalność bez niej. Reasumując, jaka oszczędność? W porównaniu z dużym ZUS zaoszczędzamy kwotę siedemnaście tysięcy sześćset złotych, bez składki chorobowej szesnaście tysięcy czterysta złotych. Mały ZUS Plus. Jakie warunki musisz spełniać, aby skorzystać z małej działalności plus? Musisz prowadzić działalność gospodarczą na podstawie wpisu do Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej C E I D G lub innych przepisów szczególnych. Twój przychód z tytułu działalności gospodarczej uzyskany w poprzednim roku kalendarzowym, jeśli prowadziłeś ją przez cały rok, nie może przekroczyć stu dwudziestu tysięcy złotych. Jeśli w poprzednim roku rozpocząłeś, zakończyłeś lub zawieszałeś działalność, przez co prowadziłeś ją tylko przez część roku, limit, którego nie mógł przekroczyć przychód z działalności, jest odpowiednio niższy.
Kiedy nie skorzystać z małego ZUS Plus? Nie skorzystasz z tej ulgi, jeśli w poprzednim roku prowadziłeś działalność gospodarczą krócej niż sześćdziesiąt dni, to jest podlegasz ubezpieczeniu społecznemu lub ubezpieczeniu zdrowotnemu z tytułu prowadzenia tej działalności krócej niż sześćdziesiąt dni. Rozliczałeś się w formie karty podatkowej i byłeś zwolniony ze sprzedaży od podatku V A T. Warunki te musisz spełniać łącznie. Podlegałeś ubezpieczeniom społecznym lub ubezpieczeniu zdrowotnemu także z tytułu innej pozarolniczej działalności, na przykład jako wspólnik spółki jawnej. Spełniasz warunki do opłacania preferencyjnych składek, to jest składek od zadeklarowanej kwoty nie niższej niż trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia. Zwróć uwagę, że mały ZUS Plus możesz opłacać, jeśli skorzystałeś wcześniej z ulgi na start, chyba że zrezygnujesz z korzystania z tego uprawnienia oraz z preferencyjnych składek. Nie możesz opłacać składek Mały ZUS Plus w pierwszym roku prowadzenia działalności. Wykonujesz dla byłego bądź obecnego pracodawcy to, co robiłeś dla niego jako pracownik w bieżącym lub w poprzednim roku kalendarzowym. Jak długo możesz korzystać z małego ZUS Plus? Niższe składki na ubezpieczenia społeczne możesz opłacać maksymalnie przez trzydzieści sześć miesięcy w ciągu ostatnich sześćdziesięciu miesięcy kalendarzowych prowadzenia działalności gospodarczej, a jako miesiąc kalendarzowy przyjmij każdy miesiąc, w którym podlegałeś ubezpieczeniom społecznym lub ubezpieczeniu zdrowotnemu co najmniej jeden dzień. Dla osób prowadzących pozarolniczą działalność gospodarczą, korzystających z małej działalności plus, podstawa wymiaru składek uzależniona jest od dochodu z poprzedniego roku kalendarzowego. Podstawę wymiaru składek ustalisz przy pomocy kalkulatora na stronie ZUS. Podstawa wymiaru składek nie może być niższa niż trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia za pracę w danym roku i nie może przekraczać kwoty sześćdziesiąt procent prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego ustalonej na dany rok. Musisz mieć świadomość, że wysokość kwoty, od której opłacasz składki, ma wpływ na wysokość przysługujących Ci świadczeń z ubezpieczeń społecznych, w tym zasiłek chorobowy, zasiłek opiekuńczy, zasiłek macierzyński. Czy możesz zrezygnować z małego ZUS Plus? Będziesz mógł zrezygnować z uprawnienia do ustalenia podstawy wymiaru składek w zależności od wysokości dochodu, to jest do, to, to jest do korzystania z małej działalności plus. Zrezygnować możesz w każdym czasie, a więc także od dnia nabycia do niego prawa. Niezgłoszenie się do niej w terminie też jest uznawane za rezygnację z małego ZUS Plus. Możesz też zrezygnować z uprawnienia do małej działalności plus po pewnym okresie korzystania z niego. Zrezygnować możesz najwcześniej od miesiąca, w którym przekażesz wyrejestrowanie z ubezpieczeń.
Kluczowy jest fakt, że rezygnacja jest nieodwołalna. Oznacza to, że za miesiąc, w którym zrezygnujesz oraz pozostałe miesiące kalendarzowe do końca danego roku kalendarzowego będziesz opłacał składki na ubezpieczenia społeczne od zadeklarowanej kwoty nie niższej niż sześćdziesiąt procent prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego. Reasumując, składka miesięczna małego ZUS Plus może kształtować się na poziomie od czterystu sześćdziesięciu złotych do tysiąca dziewięciuset złotych bez składki chorobowej, od czterystu dwudziestu do tysiąca ośmiuset złotych. Wakacje składkowe. Możesz skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek za jeden miesiąc w roku kalendarzowym. Na Twoje obowiązkowe ubezpieczenia społeczne, emerytalne i rentowe i wypadkowe. Na Twoje dobrowolne ubezpieczenia chorobowe, jeśli mu podlegasz. Na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy, jeśli je opłacasz. Wakacje składkowe nie obejmują Twoich składek na ubezpieczenie zdrowotne ani składek, które masz obowiązek opłacać za inne osoby, dla których jesteś płatnikiem składek. Zwolnienie obejmuje składki ustalone od najniższej podstawy wymiaru, która Cię obowiązuje. trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia, sześćdziesiąt procent prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia indywidualnie ustalonej podstawy wymiaru przez osoby korzystającego z małego ZUS Plus. Składki, z których uzyskasz zwolnienie, sfinansuje budżet państwa. Oznacza to, że wliczają się one do Twojej przyszłej emerytury lub renty. Będziesz mieć uprawnienia do świadczeń z ubezpieczeń społecznych. W miesiącu, za który uzyskasz zwolnienie, możesz normalnie prowadzić działalność gospodarczą, nie musisz jej zawieszać. Z wakacji składkowych możesz skorzystać za jeden wybrany przez siebie miesiąc w danym roku kalendarzowym. Wniosek o zwolnienie z opłacania składek miesiąc wcześniej składasz. Z ulgi możesz skorzystać, jeśli prowadzisz pozarolniczą działalność gospodarczą, posiadasz wpis do Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej C E I D G lub jesteś na przykład komornikiem sądowym. Warunkiem jest, abyś w miesiącu przed złożeniem wniosku miał zgłoszonych do ubezpieczeń społecznych emerytalnego, rentowych i wypadkowego lub ubezpieczenia zdrowotnego nie więcej niż dziesięciu ubezpieczonych, wliczając siebie. Należy uwzględnić wszystkie osoby zgłoszone do ubezpieczeń, choć przez jeden dzień w tym miesiącu. Do limitu zgłoszonych do ubezpieczeń nie wlicza się osoby, które pobierają zasiłek macierzyński, przebywają na urlopie wychowawczym bądź na urlopie bezpłatnym. Podlega choć jeden dzień dobrowolnie albo obowiązkowo ubezpieczeniom emerytalnym i rentowym z tytułu prowadzenia pozarolniczej działalności gospodarczej w miesiącu poprzedzającym miesiąc, w którym składasz wniosek. W ostatnich dwóch latach przed rokiem, w którym składasz wniosek, nie, mia-, nie masz przychodu z pozarolniczej działalności gospodarczej lub co najmniej jednym roku z dwóch ostatnich lat poprzedzających ten rok Twój roczny przychód z tej da-, działalności nie przekraczał równowartości złotych dwóch milionów euro.
Ograniczenie rocznego przychodu do wysokości nieprzekraczającej równowartości złotych dwóch milionów euro dotyczy tylko jednego roku kalendarzowego poprzedzającego rok złożenia wniosku. W poprzednim roku oraz w roku, w którym składasz wniosek, co do dnia złożenia wniosku włącznie, nie wykonywałeś pozarolniczej działalności gospodarczej na rzecz byłego pracodawcy, na rzecz którego w roku rozpoczęcia działalności lub rok wcześniej wykonywałeś w ramach stosunku pracy lub spółdzielczego stosunku pracy czynności, które wchodzą w zakres Twojej działalności. Ponieważ ubezpieczenie chorobowe jest dla Ciebie dobrowolne, uzyskasz zwolnienie z opłacenia składki na to ubezpieczenie, jeśli jesteś nim objęty w miesiącu, w którym składasz wniosek oraz miesiąc wcześniej. Musisz podlegać temu ubezpieczeniu choć po jednym dniu w obu miesiącach. Pamiętaj, że zwolnienie z opłacania składek stanowi pomoc de minimis. Jeśli chcesz korzystać z wakacji składkowych, musisz dysponować limitem pomocy de minimis co najmniej w wysokości sumy obowiązujących Cię w danym miesiącu kalendarzowym składek na ubezpieczenia społeczne, z których chcesz uzyskać zwolnienie. Kwota pomocy publicznej otrzymanej w okresie trzech minionych lat nie może przekraczać trzystu tysięcy euro. Aby skorzystać z wakacji składkowych, złóż wniosek R W S, wniosek o zwolnienie z obowiązku opłacania składek za wskazany miesiąc. Reasumując, jaka oszczędność w porównaniu z dużym ZUS? tysiąc dziewięćset złotych, bez składki chorobowej tysiąc osiemset złotych, w porównaniu z preferencyjnym ZUS czterysta sześćdziesiąt złotych, bez składki chorobowej czterysta dwadzieścia złotych. Umowa o pracę A J D G. Jeśli spełniasz jednocześnie warunki do objęcia obowiązkowo ubezpieczeniami społecznymi z tytułu stosunku pracy oraz z tytułu prowadzenia pozarolniczej działalności, to podlegasz tym ubezpieczeniom wyłącznie ze stosunku pracy, a z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej podlegasz obowiązkowo tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu, o ile w umowie o pracę masz zagwarantowane co najmniej minimalne wynagrodzenie. Podstawa wymiaru składek z tytułu stosunku pracy jest równa co najmniej minimalnemu wynagrodzeniu, jeśli masz zagwarantowane minimalne wynagrodzenie, ponieważ na przykład jesteś zatrudniony w niepełnym wymiarze czasu pracy. Reasumując, jaka oszczędność? W porównaniu z dużym ZUS dwadzieścia trzy tysiące sto złotych bez składki chorobowej, dwadzieścia jeden tysięcy pięćset złotych. W porównaniu z preferencyjnym ZUS pięć tysięcy pięćset złotych bez składki chorobowej, pięć tysięcy sto złotych.
Jak możemy wywnioskować, każda ulga ma warunki formalne, ograniczenia, które trzeba dokładnie sprawdzić, na przykład obowiązki w C I D G, limity przychodów, okresy kadencji. Niższe składki równa się niższe świadczenia, emerytura, zasiłki warto rozważyć, czy korzyści finansowe są warte ewentualnych strat społecznych. Przepisy mogą się zmieniać, dlatego zawsze warto skonsultować się z dobrym biurem rachunkowym przed wyborem konkretnej strategii. Link do biura w opisie.